Dzień dobry, witam wszystkich z lekkim opóźnieniem dzisiejszej rozgrzewki. Właśnie miałem kliknąć rozpocznij rozgrzewkę, jak komputer mi się wyłączył, więc przepraszam za dwuminutowe opóźnienie. Mam nadzieję, że jesteście z nami, że będziemy dzisiaj ćwiczyć nasz mózg. Tydzień temu nie było ćwiczeń z, z różnych względów, też przepraszam za to, natomiast sytuacja radosna nie pozwoliła też mi być tutaj na żywo w pracy. Dobrze, zaczynamy dzisiaj. Będziemy robili dzisiaj, myślę, świetną rozgrzewkę. Rozgrzewka, która jest połączona bardzo mocno z wydarzeniem, które będzie za niedługo. Czyli zrobimy rozgrzewkę mistrzowską. Rozgrzewkę, która jest połączona z Mistrzostwami Polski w szybkim zapamiętywaniu. W tym roku już dziesiątymi mistrzostwami w szybkim zapamiętywaniu. E, czyli mamy jubileusz w tym roku, dziesiątych ogólnopolskich Mistrzostw Pamięci, które organizujemy. Zostało jeszcze osiem miejsc, ostatnie osiem miejsc, więc jak ktoś tylko chce się spróbować, to zachęcam bardzo mocno. Tam są osoby, które ćwiczą wiele lat, ale też są osoby, które ćwiczą dopiero od jakiegoś czasu i chcą spróbować swoich możliwości. Zapisy są otwarte dla wszystkich, więc jeszcze te osiem miejsc jest dostępne pod, pod tym właśnie adresem. Zachęcam Was bardzo, bardzo mocno. A ja tymczasem będę mówił, co dzisiaj będziemy robić. Czyli będziemy rozgrzewać nasz mózg, tak jak zawsze. Będziemy robili ćwiczenie, które będzie rozwojowe naszego mózgu, ale też będziemy mogli trochę popatrzeć, jak nasza pamięć działa. Mam nadzieję, że jesteście ze mną. Ja tutaj pokażę teraz, jak będzie wyglądało. Sekundka, tutaj jeszcze jedna rzecz, bo nie włączyła się transmisja na Instagramie. Dzień dobry, witam Instagram, który się troszeczkę mi się opóźniło jej włączenie, więc tylko Instagramowi powiem, że dzisiaj będzie rozgrzewka połączona z Mistrzostwami Polski w szybkim zapamiętywaniu, dziesiąte ogólnopolskie Mistrzostwa Pamięci, które prowadzimy, będą w tym roku. Zachęcamy do zapisów, są teraz jeszcze dostępne ostatnie osiem miejsc, a dzisiaj robimy ćwiczenie właśnie z tym powiązane. I o co chodzi w tym ćwiczeniu? Już tłumaczę. Zobaczymy teraz przykładową planszę. Jest to ćwiczenie, które bardzo lubię, bo siedem lat temu, niecałe siedem lat temu zostałem mistrzem Europy w tym właśnie ćwiczeniu. Polega ono na tym, żeby zapamiętać jak najwięcej rzędów obrazków w krótkim czasie. Na Mistrzostwach Polski cztery minuty, na Mistrzostwach Międzynarodowych pięć minut. I byłoby to dość proste lub trudne w zależności jak to patrzy, ale chodzi tutaj o to głównie, żeby zapamiętać kolejność obrazków w danym rzędzie. Czyli jak mamy pierwszy rząd, to mamy pieska, mamy drzwi, mamy góry, kwiatka i zebrę. I teraz chodzi o to, żeby zapamiętać ich w dobrej kolejności, bo po jakimś czasie, po chwili, pojawią się te same obrazki, ale w wymieszanej kolejności w danym rzędzie. Czyli jak widzicie, w pierwszym rzędzie mamy również psa, mamy również drzwi, mamy też zebrę, góry i kwiatka, wszystko jest to samo, tylko że się pomieszały. I naszym zadaniem jest po prostu zapamiętać kolejność. Jak to zrobić? Najlepiej to zrobić mnemotechnicznie. Jeżeli ktokolwiek oglądał z Was nas, nasze naszych trenerów umysłu pierwszą serię, gdzie uczyliśmy bardzo mocno, jak zapamiętywać, jak wchodzić w te konkretne techniki. Mamy trzy serie, tak? Czyli pierwsza seria to jest te techniki, konkretne sposoby i porady, druga to jest rozmowy z ekspertami, a trzecia to są nasze rozmowy teraz, tak naprawdę to już nie jest trzecia część tego, tylko to już jest osobna edukacja bez cenzury. E, więc jak to zrobić? Robiąc historię, łącząc te obrazki w takiej kolejności w historii, żeby je zapamiętywać. Na przykład weźmiemy sobie tego psa, może być tak, że pies wystraszył pana, który uciekał przez drzwi i ten pan uciekł aż na szczyt góry, na szczycie góry wyrósł piękny kwiat, którego powąchał ten pan, ale kwiat, do kwiatka podeszła zebra i go zjadła. Teraz zobaczcie, jak będzie łatwo nam przypomnieć sobie tą kolejność, nawet po jakimś czasie, bo teraz patrzymy na te obrazki i sobie przypominamy, no dobra, ktoś wystraszył tego pana, no kto to był, zebra czy pies? No chyba pies bardziej wystraszył, bo zebra będzie coś innego robiła, bo zebra jadła tego kwiatka. Dobra, czyli pies był pierwszy, pan drugi, uciekł na góry, czyli trzecie, czwarta będzie, będą kwiatki i piąta zebra. I jak będziemy to sprawdzać? Trzeba będzie napisać taką po prostu sekwencję cyferek, która będzie to oznaczała, że góry były trzecie, czyli trójeczka. Piesek był pierwszy, czyli jedynka, potem drzwi były drugie, czyli dwójka, zebra była piąta, czyli piątka. O, jesteśmy, przepraszam Was bardzo. Coś się wydarzyło, nie wiem co, nie mam pojęcia. Znowu dzisiaj mamy jakiś problem techniczny. Bardzo Was za niego przepraszam. Mam nadzieję, że nie uciekliście <laughs> i że, że robimy to ćwiczenie już razem. Czyli na ekranie pojawia się teraz plansza, którą wy będziecie zapamiętywać. Każdy rząd liczy się osobno, czyli w drugim rzędzie na nowo będziecie chcieli zapamiętać, że z komputera wyleciał samolot, który wylądował na żółwiu. Żółw uciekł, podszedł do, do klocków i ułożył z nich piękną lampę na przykład. Macie czterdzieści pięć sekund, żeby zapamiętać kolejny zestaw. Spróbujcie zrobić to jak najlepiej potraficie. Uwaga, czas. Start.
Prawdopodobnie nic się nie pokazało, nie wiem, co się dzieje, wszystko mam przygotowane na dzisiaj. Prawdopodobnie dostawca internetu dzisiaj coś zawodzi, bardzo Was przepraszam. Zawsze w takich sytuacjach mi jest bardzo głupio, bo przygotowałem wszystko, wy jesteście ze mną, każdy daje sobie czas, a to niestety nam nie działa. Bardzo Was przepraszam za ten problem techniczny. Nie wiem, na ile byliście w stanie zrobić to ćwiczenie, tą próbę, na ile widzieliście w ogóle te rzeczy, które pokazywałem. Mam nadzieję, że zrobiliście te, te historie i że jesteście w stanie sobie teraz sprawdzić, czy dobrze zapamiętaliście. Zobaczymy, jak to potem się udało przekazać. Mam nadzieję w ogóle, że jesteście ze mną. Więc chwilę spróbujcie napisać odpowiedzi, jeżeli widzieliście, jeżeli widzieliście to, co było wcześniej, czy jeżeli widzieliście ekran zapamiętywania. Jeżeli go nie widzieliście, zaraz zrobimy drugą próbę na czterdzieści pięć sekund, żeby zapamiętać te obrazki w dobrej kolejności. Też dziwne, że taki miał mały wietrzyk coś zepsuł dostawcy internetu, ale mam nadzieję, że, że to jest tylko chwilowe i będziemy mogli działać dalej. Dobrze, mam nadzieję, że udało Wam się sprawdzić chociaż to, co zrobiliście. Kolejność w pierwszym rzędzie była taka, że najpierw były listki, potem był królik, następnie była klawiatura, później była książka i były to wejście z girlandami, w sensie z tymi flagami. W drugim rzędzie najpierw były kwiaty, potem były klocki, potem małpa, płyn do dezynfekcji albo mydło, w zależności jakie to ma skojarzenie, i paw, a w trzecim były trąbki, potem ta pszczoła na słoneczniku, później karuzela, nie, przepraszam, karuzela, tak, dobrze, później karuzela, potem ten świecznik i na końcu tapeta. Mam nadzieję, że teraz już bez żadnych problemów zrobimy ostatnią próbę. Macie czterdzieści pięć sekund, niech każdy spróbuje zrobić tę historię i zapamiętać te ostatnie, e, ostatnie ćwiczenie dzisiaj. Zapraszam, uwaga, czas, start. Na razie działa wszystko dobrze, <laughs> internet działa, to się cieszę, piętnaście sekund wam zostało. Spróbujcie zapamiętać dobrą kolejność. Dobra, to teraz napiszmy tutaj wasze odpowiedzi, w sensie pomyślcie, jaka jest kolejność. Jak wam się udało zapamiętać te, kolej-, te, te obrazki? Czy mamy tą kolejność zapamiętaną, czy, czy nie? Jeżeli ktoś z was chce podzielić się, jakie numerki by wpisał w tych kolejnych krateczkach, tak jak mówiłem, po prostu piszemy, który to był obrazek w rzędzie. To by było świetnie, jeżeli nie, to piszcie sobie na kartkach i sami sobie sprawdzicie za chwilę odpowiedzi. Jestem ciekawy, jak myślicie, ile takich obrazków jesteśmy w stanie zapamiętać na przykład w pięć minut. Jak to wygląda, jeżeli chodzi o mistrzostwa na przykład, bo to mówię, to jest ćwiczenie jedno z mistrzostw. Na Mistrzostwach Polski jest możliwe zapamiętywanie w cztery minuty tych obrazków. Na mistrzostwach międzynarodowych jest to około, że jest to zawsze pięć minut zapamiętywania tych obrazków. Więc jestem ciekawy, jak, jak według Was, ile można takich obrazków zapamiętać, jakie są rekordy, rekordy Polski, rekordy świata, jak, jak to na tego, do tego byście podeszli. To ja już pokazuję Wam odpowiedzi, żebyście mogli sobie sprawdzić. Odpowiedź jest taka, że pierwsze był hamburger, potem były bombki, następnie był królik, ta grafika koła i piłka w drugim rzędzie. Najpierw była ta bardziej okrągła panda, potem był te drewniane figurki, następnie zepsuty samochód, ta szczuplejsza panda i renifery na tle księżyca, a w trzecim rzędzie pierwsza była żaba, drugi był hamburger, trzecie była ta rzeczka, czwarta była słonecznik i piąty był wróbelek. Kiedy zdobywałem Mistrzostwo Europy, to był drugi wynik wtedy w Europie historycznie, mało zabrakło do rekordu. Zrobiłem ponad trzysta tych obrazków w pięć minut, czyli jeden obrazek na sekundę. Czyli to, co tutaj widzicie, trwałoby około czternastu sekund, wy mieliście czterdzieści pięć sekund na zapamiętanie tej, tej, tej sekwencji. Oczywiście tych obrazków musi być więcej, żeby to, to było miarodajne, jeżeli chodzi o to tempo, bo na trzydzieści obrazków zajęło mi to, czyli na dwa razy więcej, na sześć rzędów, zajęło, zajmowało mi to około piętnastu sekund. Natomiast obecny rekord świata wynosi i rekord Europy zarazem, bo to Włoch, Rafa, zapamiętał siedemset siedemdziesiąt pięć obrazków w ciągu pięciu minut. I mam nadzieję, że podobał Wam się ten typ rozgrzewki. Bardzo Was przepraszam za problemy nie z mojego powodu, nie z mojej winy, że, że internet niestety nam dzisiaj zawodził. Mam cały czas tutaj pełne, pełny dostęp do mojego Wi-Fi, więc niestety dostawca coś dzisiaj zepsuł, za to Was bardzo przepraszam, natomiast to jest po mojej stronie, żeby zapewnić naszą komunikację odpowiednią, żebyście mogli zrobić tę rozgrzewkę. Mam nadzieję, że wersja zapisana na YouTubie później będzie do obejrzenia i ona będzie działała dobrze. Mam taką wielką nadzieję. Tutaj jeszcze raz przypominam, jest możliwość zapisania się na mistrzostwa, jeszcze zostało osiem miejsc na sto, które są dostępne, więc naprawdę już jest dużo osób, które się zapisały. Można spróbować swoich sił, czy to ćwiczysz pamięć od dawna, czy dopiero próbujesz pierwsze kroki w tym stawiać. Zachęcam bardzo mocno do, do wejścia w tą rywalizację, bo to jest świetne doświadczenie być wśród tych ludzi, którzy, którzy próbują, którzy rozwijają swój umysł. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj i życzę Wam wspaniałego tygodnia. Cześć.